Myślę, że co prawda niczego nie można przewidzieć ze stuprocentową pewnością, ale jednak pewnie KSeF będzie tym, co będzie nas najbardziej zajmowało w przyszłym roku. I wydaje mi się, że bez onarzędziowania tego KSeF-u ani biura rachunkowe, ani przedsiębiorcy sobie z tym nie poradzą. Jeżeli tego nie zrobią, to sądzę, że czeka ich ogromny chaos, dużo zamieszania i niepotrzebnego stresu. Zdecydowanie tak. Myślę, że to jest najlepszy czas, żeby sobie odświeżyć ten temat w ogóle. No i poukładać już procesy konkretnie z konkretnym klientem, bo i tak każdy pracuje inaczej, każdy będzie miał inne potrzeby, oczekiwania, wyobrażenia i trzeba to zrobić zdecydowanie wcześniej. Dużo słucham i myślę na temat sztucznej inteligencji. No oczywiście w związku z branżą, w której pracuję. No i wiadomo, że zwraca się uwagę na zagrożenia związane z tą technologią. Mimo wszystko jednak mam nadzieję, że to jest, liczę na to, że to jest szansa na jednak usprawnienie pracy, wyeliminowanie błędów, na poprawienie jakości i skuteczności, a nie zagrożenie dla pracowników. Nasza supermoc w księgowości? Zdecydowanie SaldeoSMART.